Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o różnicach pomiędzy smartwatchem Huawei Watch Fit a jego nową wersją, kontynuacją Huawei Watch Fit 2. Jeśli jesteście ciekawi, czym różnią się te dwa smartwatche, zapraszam do oglądania materiału. Jak widzicie, ikonki menu nie różnią się za bardzo. W wersji drugiej dodane jest zdrowe życie. Mamy też ćwiczenia oddechowe, stres. W drugiej wersji, no z racji tego, że możemy wykonywać połączenia i odbierać połączenia, to jest ten rejestr połączeń, także kontakty są. Są powiadomienia. Mamy takie standardowe już podstawowe funkcje jak minutnik, jak alarm, latarka, która no, czasem się przydaje, kiedy próbujemy znaleźć klucz w torebce. Są ćwiczenia i zobaczcie, w wersji pierwszej mamy kursy fitness. Nie znajdziemy ich w wersji drugiej zegarka. Oznacza to, że no niestety, jeżeli chcemy ćwiczyć, to nie będzie tych gotowych zestawów ćwiczeń w drugiej wersji Huawei Watch Fit. W obu zegarkach mamy treningi biegowe. W jedynce były to treningi biegowe, w dwójce nazywają się to kursy biegowe. Jest bieg interwałowy, bieg na tempo, są też biegi podstawowe, zaawansowane. No i pod literką I mamy instrukcje, szczegóły dotyczące każdego z tych biegów.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest.
W jednym i w drugim zegarku na bieżąco możemy śledzić swoje postępy treningowe. Jeśli przytrzymamy palec na ekranie, to zmienimy podgląd kafelków. Możemy wybrać zamiast na przykład tętna spalone kalorie. W rejestrze ćwiczeń, rejestr jak widzicie wygląda tak samo. Mamy dane ogólne, prędkość, kroki, tętno. Ekran zegarka Huawei Watch Fit 2 jest większy, więc te dane prezentowane na wyświetlaczu no siłą rzeczy będą wyraźniejsze. I jeśli chcemy poznać szczegóły, no to oczywiście w aplikacji Huawei Zdrowie je tam znajdziemy. Tarczę zmienimy przytrzymując palec na wyświetlaczu i przewijamy w prawą i w lewą stronę. Wybór akceptujemy kliknięciem palca. Spójrzcie teraz, jak wygląda model Huawei Watch i Huawei Watch Fit 2 z tą samą tarczą analogową, tarczą Sharp. Znalazłam też w aplikacji Happy Day, aby pokazać Wam kolorystycznie, jak wyglądają obie tarcze. Pokazałam Wam dzisiaj dwa zegarki. W prawej ręce trzymam Huawei Watch Fit, natomiast w lewej Huawei Watch Fit 2. Co ciekawe, oba wykonane są na pasku silikonowym, ale zegarek Huawei Watch Fit właśnie na pasku silikonowym otrzymał miano wersji Elegant. Ta wersja Huawei Watch Fit 2 na pasku silikonowym to jest wersja najtańsza, wersja Active. Wersja Elegant w wersji pierwszej jest wersją najdroższą. Wersja Elegant w tym zegarku, w tym modelu Huawei Watch Fit 2 została wykonana na bransolecie. Jest też jeszcze jedna wersja Huawei Watch Fit 2 Classic, no i posiada ona nieśmiertelny pasek skórzany.
Spójrzcie teraz, jakie są różnice między Huawei Watch Fit 2 w wersji Active, czyli w tej wersji sportowej, najtańszej, i w wersji Classic, klasycznej. I to jest ten sam model, tylko różni się paskiem. Który zegarek dla kogo? Pokazałam Wam różnicę między Fit a Fit 2. I jeśli uważacie, że nie są one warte dopłaty ponad 300 zł w wersji najtańszej, to zostając przy jedynce zyskujecie na przykład kursy fitness, których w dwójce nie zauważyłam. Animacje ćwiczeń są dostępne w dwójce w formie rozgrzewki oraz rozciągania, na przykład do biegów. Z kolei jeśli chcecie nowy model, większy wyświetlacz, dzwonić z zegarka, korzystać z nowych możliwości, to niestety, ale trzeba będzie więcej zapłacić. O ile więcej? Sporo. Wersja Huawei Watch Fit 2 na stronie producenta kosztuje, uwaga, cena najtańszej dwójki, czyli w wersji Active, kosztuje 699 zł. Z kolei Watch Fit 359. Huawei Watch Fit Elegant wyceniony jest obecnie na 449 zł, a dwójka Elegant na bransolecie 999 zł. Huawei Watch Fit 2 występuje też na pasku skórzanym, a jego cena wynosi 799 zł. Jeśli jesteście w stanie zrezygnować z dodatkowych funkcji i nowej specyfikacji oraz wyglądu dwójki na rzecz niższej ceny, to wybierzcie jedynkę. Jeśli chcecie przeznaczyć większą kwotę na smartwatch, to warto zainteresować się dwójką albo wybrać coś z serii GT, bo na przykład Huawei Watch GT3 w wersji Active na pięknym, eleganckim białym pasku kosztuje obecnie 999 zł, czyli tyle, ile obecnie wart jest Huawei Watch Fit 2 Elegant. Jeśli Wam pomogłam, będzie mi miło za łapkę w górę, natomiast aby być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji kanału. Do usłyszenia, cześć!